Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Zaczynamy dzisiaj od outfitu, bo jestem właśnie chwilę przed wyjściem i w ogóle zobaczcie, jakie outfity wychodzą dzisiaj na ulicę. Narzutka tylko, narzutka, mam nadzieję, że nie zmarznę. <laughs> Ale mimo wszystko ubrałam golf, tak jeszcze trochę zachowawczo, bo się bałam, że to będzie takie za cienkie. A w całości, już Wam pokazuję, prezentuje się w ten sposób. Ło, bokiem to jakoś tak bardzo, bardzo szeroko przez te kuloty. E, ale spodnie są, spodnie, buty są z Ryłko, to są kuloty z Zary czarne z zeszłego roku. Narzutka jest z Massimo, e, ale też już ma kilka lat, a golf jest z, z Hugo Bossa. No i nieśmiertelna torebka Mako, która cały czas ze mną, ze mną chodzi. Także tak to się w całości prezentuje. No, zobaczymy, jak się sprawdzi na mieście, ale w ogóle tak się cieszę tą pogodą, <laughs> że jest podobno tak ładnie. Dobra, lecimy z kolejnym dniem, zobaczymy, co tam się wydarzy, czy w dniu, czy w tygodniu i będziemy się za chwilę tutaj widzieli. Spójrzcie, jaki piękny dzień dzisiaj. I nasze urocze kamieniczki Starego Miasta. Ależ pięknie. Boże, wiosna to moja ulubiona pora roku, naprawdę. I zdecydowanie jest przed latem nawet. Kiedyś wolałam lato, a teraz wiosna to jest to. Jak się wszystko budzi do życia, to się bardziej chce. A słuchajcie, chwilę, zanim, chwilę wcześniej, zanim zaczęłam dla Was tutaj nagrywać, to tutaj przy tych drzwiach, bo byłam na poczcie, wyszłam z poczty akurat, a pod drzwiami toczyła się dyskusja, bo pani z takim małym dzieckiem, no nie wiem, ja tak się za bardzo na dzieciach nie znam, ale tak ono mogło mieć z dwa, trzy latka, to pani to dziecko tutaj wysadziła i dziecko sikało pod tym murkiem akurat, pod samymi drzwiami wejściowymi. No dobra, siusiało będzie ładnie, nie sikało, a siusiało, <laughs> przepraszam, powinnam dbać o polszczyznę, ale wiecie, temat no dość kontrowersyjny, bo na dwoje babka wróżyła, tak? Z jednej strony no małe dziecko, okej, ciężko, ciężko zapanować, no ale z drugiej, i ta pani użyła słusznego argumentu, że tutaj wokoło jest mnóstwo kawiarni. Można wejść, wziąć kawę, ciastko, albo czasem poprosić, tak, no obsługa się zgodzi, no różnie to bywa oczywiście, ale generalnie jest mnóstwo, mnóstwo lokali. Albo no wiecie, no słuszny argument tej pani, która zwróciła uwagę, że można to chociaż było zrobić za rogiem, bo zaraz jest zakręt, tak, tak bardziej dyskretnie gdzieś przy podwórku, a nie tak centralnie na długiej pod jednym z ważniejszych budynków. Ja nie wiem, myślę, że pewnie moglibyśmy się tutaj pokłócić nawet na ten <laughs> temat, bo będą osoby, które staną w obronie, będą te, które właśnie będą przeciwnikami. No, ja mogę sobie gdybać, tak, natomiast no uważam, że gdybym miała dziecko, no to nawet jakby mu się chciało siusiu, to ja bym go w tak centralnym punkcie jednak Nie wysadziła. No poszłabym pewnie, wzięła sobie tą kawę, tak, i skorzystała z toalety, ale tak, no to jestem ja i ja bym zrobiła w ten sposób, pewnie <laughs> niekoniecznie, niekoniecznie każdy inny. Dobra, żeby się tutaj nie zrobiło nazbyt kontrowersyjnie na samym początku, początku vloga. Idę teraz na jedno z mieszkań. Dzisiaj jest przyjazd gości, jeszcze później będę tu wracała, muszę sprawdzić co i jak, a za chwilę uciekam do Wrzeszcza. No i widzimy się już w pięknym Wrzeszczu. Przeszłam się kawałek Wajdeloty, stwierdziłam, że już jestem we Wrzeszczu, a miałam kilka rzeczy, które chciałam kupić, obejrzeć, to podejdę do Galerii Bałtyckiej. Natomiast nie kupiłam zupełnie nic. Słuchajcie, chciałam zobaczyć prochowiec. Taki dłuższy trencz, coś takiego jak inspektor Gadżet nosił. <laughs> Część z Was powinna wiedzieć, o co chodzi. Natomiast w ogóle nie pytajcie, gdzie jest tutaj związek między tym ciepłym dniem a kupnem płaszcza. Yy, tak mi się umyśliło, żebym w takim dobrze wyglądało. Natomiast nie wzięłam jednego pod uwagę, że w sklepach już płaszczy nie ma. No, nie wiem, jak ja to sobie umyśliłam właśnie, że jak zrobił się taki pierwszy ciepły dzień i podobno wiosna przyszła do kraju i teraz już ma być tylko ciepło, to ja tak sobie stwierdziłam, kurczę, ale ja bym fajnie w takim dłuższym trenczu wyglądała, że ja już wiem, dlaczego nigdy nie mogłam sobie takiego typowego płaszcza na wiosnę dobrać, bo ja po prostu brałam te płaszcze za krótkie, takie przed kolano. A ja nie wyglądam dobrze ani w sukienkach, ani w spódnicach, ani w płaszczach przed kolano i tak sobie umyśliłam, że jak to by był taki do połowy łydki albo taki za kolano, to wyglądałabym świetnie. No i stwierdziłam, że ja pójdę takiego płaszcza poszukać. No, tylko że wszędzie już są sukienki letnie. <laughs> Chciałam zobaczyć czapeczki, bo wymyśliłam, że kupię sobie baseballówkę. Też mi się takie stylizacje ostatnio spodobały bardzo. I pomyślałam, fajnie, miałabym czapeczkę, bo nie mam żadnej. Nawet czapeczki nie udało mi się dzisiaj dostać. Potem pomyślałam, że pójdę sobie zobaczę jeszcze opaski na włosy i spinki. Chciałam pokupować takie perełkowe spinki, teraz też są modne, w Stradivariusie podobno są. Też nie kupiłam, nie było ani spinek, ani ładnych opasek. Później poszłam za rajstopami. To ewidentnie nie był dzień po prostu na zakupy, nawet rajstop mi się nie udało kupić. Chciałam kupić takie, wiecie, cieliste, ale jak najcieńsze, bo ja nie przepadam za, za rajstopami, więc zależy mi na takich, które żeby były praktycznie niewidoczne. I głowę bym dała, że kiedyś taką trójkę cieniutką miało Intimissimi. Natomiast dziewczyna mówiła, z którą rozmawiałam na sklepie, że nie, że oni mają najcieńszą, teraz już nie wiem, czy piątkę, czy szóstkę bodajże, której akurat nie było i proponowała mi ósemkę. No, no ja nie, no ósemka to już trochę, trochę za gruba. Poszłam do Gaty, w Gacie też akurat nie było, były akurat cieniutkie piątki, ale z kolei kolor nie taki, nie było cielistego. Ja nie kupiłam nic, absolutnie nic. Płaszcz, bejsbolówka, spinki, opaska, rajstopy.
To nie jest dobry dzień na zakupy. Ale dobra, miałam jechać, będę tutaj w międzyczasie zmieniała buty, jeszcze będę do Was mówiła. Chwilkę mnie tutaj tak nie było po urlopie. Ja się zawsze śmieję, że po urlopie to trzeba sobie jeszcze chwilę, chwilę odpocząć, <laughs> więc się trochę, trochę odcięłam od, od YouTube'a i od Instagrama. Miałam tutaj tylko nagrane właśnie te vlogi, e, vlogi z Grecji. Ojejku, słuchajcie, jak mi się w tej Grecji podobało. O rany boskie, jak mi się podobało. Ja w ogóle byłam pierwszy raz w Grecji, ale na pewno będę chciała wrócić. Kuchnia. Słuchajcie, kuchnia. To jest dla mnie poezja. To są moje dania. Jest tyle dań właśnie bezmięsnych i bezrybnych. I one są tak lekkie, bo jest tyle tych sałatek. Tak jak kocham kuchnię włoską, to nie wiem, czy grecka nie przebije włoskiej. A w Gdańsku powiem Wam, że nie mam żadnej greckiej restauracji. Stąd ja tym bardziej byłam tak zachwycona, bo nie mam gdzie na co dzień specjalnie tej greckiej kuchni próbować. Jest w Gdyni na pewno. Natomiast do Gdyni to już kawałeczek trzeba się wybrać, a w Gdańsku nie mam. Chyba że ktoś zna grecką, a, a ja akurat z Gdańska nie kojarzę, to chętnie, chętnie dajcie znać. Także nie, do Grecji wrócę na pewno, dla tego <laughs> jedzenia. No i dla widoków oczywiście. Chciałabym jeszcze zobaczyć wyspy te niżej, Santorini, Kreta słynne, tak, takie te białe, biało-niebieskie domki słynne. To, to też mi się marzy, no ale to po kolei wszystko. Ale generalnie jestem z samej podróży mega, mega zadowolona. Cieszę się bardzo, że, że byliśmy. Widzieliście też po ostatnim vlogu, że rozpoczęłam współpracę z Pomorską Regionalną Organizacją Turystyczną w ramach projektu Pomorskie Prestige i jest to po prostu partner dla mnie wymarzony, bo po prostu idealnie wpisuje się w to, co ja robię na co dzień, w to, co kocham, tak, czyli mówimy o regionie pomorskim, o promocji regionu pomorskiego. W ramach tego projektu Pomorskie Prestige chodzi właśnie o promocję lokalnych dostawców, lokalnych twórców, o promocję dobrych jakościowo usług tego regionu. Także ogromnie się cieszę, że również przy tym projekcie mogę brać udział. Szykują się tutaj jeszcze wydarzenia z tym tematem związane, także na pewno pojawią się też materiały na vlogu. Tak jak mówię, ogromna, ogromna radocha dla mnie i tylko sobie życzyć właśnie tego typu partnerów do współpracy, tak z którymi w stu procentach się utożsamiamy i którego po prostu promować chcemy. Ja Wam tutaj kiedyś muszę poopowiadać w ogóle o takich kulisach współpracy, bo no różne historie krążą tak na temat współprac właśnie osób, które działają, działają w sieci, natomiast widzicie tylko to, co wychodzi na światło dzienne, bardziej trafione współprace lub mniej. Natomiast to, czym często, może nie chcę powiedzieć często, ale wiem, że wiele osób odmawia, tak, i ja wielu współpracom również odmawiam, bo one mi się po prostu nie wpisują zupełnie w to, co ja tutaj robię, czy we mnie samą, tak, jeżeli mam wejść właśnie w jakąś współpracę i promować jakiś produkt, to chciałabym, żeby to był produkt czy usługa, z której ja sama chętnie bym skorzystała, tak, a nie coś, co jest totalnie sprzeczne, sprzeczne ze mną i, i stąd często właśnie zdarza się odmawiać, ale to może kiedyś zrobię taki dedykowany filmik, to Wam opowiem tak ogólnie, oczywiście bez, bez zdradzania nazw firm, tak, jakie propozycje się pojawiały i dlaczego ja się na przykład nie zdecydowałam na współpracę z danym partnerem i dlaczego mi się to nie spinało, jeśli chodzi o mnie, o moją osobę i o to, co tutaj robię. No natomiast Pomorska Regionalna Organizacja Turystyczna, P R O T w skrócie, jeżeli tutaj będę jeszcze wspominała, to akurat Idealny temat dla mnie. Także ogromnie, ogromnie się cieszę i mam nadzieję, że też będziecie z przyjemnością oglądali właśnie te vlogi, które będą dotyczyły tego tematu, tak? Bo będę miała właśnie możliwość między innymi pokazywać Wam różne miejsca czy usługi właśnie z regionu pomorskiego. Czyli to, co lubię najbardziej. Dobra, słuchajcie, jadę dalej. Załatwiłam tematy we Wrzeszczu. Jadę teraz jeszcze Pawłowi zawieźć dokumenty do jednego z banków, bo mam po drodze, a potem chyba czmycham już do siebie, do domu i zobaczymy, jak tam sobie dalej ten dzień zorganizujemy. Słuchajcie, zjechałam już do siebie. Posłuchajcie, czego ja słucham. Słuchajcie, pojeździłam z moim tatą, jak tutaj u nas był przed tym naszym wylotem i tata stwierdził, że ja jeżdżę, um, że bardzo dużo mówię, jak jeżdżę i faktycznie tak jest. Ja tutaj gadam do wszystkich kierowców, którzy są gdzieś tam na drodze. Taki szeryf tutaj na drogach się zrobiłam, Chuck Norris, jak to ja mówię. A drugie, że jeżdżę dynamicznie, ale tak nazbyt dynamicznie. I że lepiej jakbym się troszeczkę uspokoiła i tak spokojniej ruszała i nie rozpędzała go tak jak ja lubię. No ja tak lubię, jak mi ten silnik tak warczy. Nigdy się nie spodziewałam w ogóle, że to powiem, bo ja w ogóle warczenia silnika nigdy nie słyszałam, tak? Tak przecież jak się uczyłam w ogóle ruszać. I pamiętam, Ola mi mówiła, i czujesz? I to już teraz słychać. I teraz rzucasz i jedziesz. A ja tego nie słyszałam. Nigdy nie mogłam złapać tego motywu w ogóle pół sprzęgła i kiedy ten silnik daje znać, tak, że się przerzucamy. A teraz <laughs> jadę i się cieszę w ogóle, że silnik mi mruczy, jak mogę się rozpędzić, więc strasznie lubię się rozpędzać na jakichś odcinkach. Natomiast właśnie tak tata ze mną pojeździł i tak mówi, że Kasia tak, hmm, no wiesz, trochę ten, przystopuj, przystopuj. I tutaj mniej nerwowo w stosunku do innych kierowców. No więc ja w ramach teraz wdrażania tutaj polityki spokoju, słuchajcie, przełączyłam się na R M F Classic, słucham muzyki poważnej i się uspokajam. I żeby się właśnie nie denerwować, jak to inni jeżdżą, no bo zaczęłam właśnie wszystkich pouczać, to teraz jest taki chill. I wiecie, że to faktycznie chyba trochę pomaga, że inaczej jest, jak człowiek jedzie na takiej dynamicznej muzyce, jak sobie ze Spotify'a coś tam swojego zawsze wrzucałam, a co innego, jak właśnie włączyłam sobie po prostu tą muzykę klasyczną, która właśnie jest taka dostojna, to ja tak sobie tutaj spokojnie sunę z klasą, bez jakichś wyzwisk, no bo to nie wypada wyzywać, tak, przy klasycznej <laughs> muzyce. I nawet, nawet testuję to właśnie od dwóch dni, drugi dzień jeżdżę właśnie na R M F Classic. Coś w tym wam powiem jest. Także jeżeli macie problem z nerwami na drodze, irytują was inni kierowcy, albo jeździcie właśnie za szybko, nazbyt gwałtownie i dynamicznie, to może po prostu warto się przerzucić na muzykę klasyczną. Łagodzi obyczaje, uspokaja skołatane nerwy. Dobra, idę do domu. A pokażę wam coś jeszcze. Tutaj wcześniej, może tak nie kojarzycie, Były szare ściany i ta ściana naprzeciwko była czarna. Ja bardzo często na tle tej ściany nagrywałam. A teraz nagle zrobiło się biało i czysto, bez sprzątania nawet. Nie, tak jak Wam wspominałam, powoli szykujemy mieszkanie na sprzedaż, będzie za chwilę wystawiane. Stąd jak my byliśmy na urlopie, no to tutaj trwał remont, zostało odświeżone. No, zdjęliśmy tą cza-, zdjęliśmy. <laughs> Pan, który realizował remont, zdjął tą czarną tapetę, taki przemalował wszystko na biało, żeby to mieszkanie wyglądało zupełnie inaczej. Ja tutaj przygotuję taki dedykowany film, mam nagrany materiał właśnie jak wyglądało wcześniej, a jak wygląda po. Um, bo kiedyś też nagrywałam taki film tutaj na, jest na YouTubie, na temat tego, o czym warto pamiętać przed sprzedażą mieszkania. Ten film w ogóle wzbudził mega duże kontrowersje. Tam są bardzo różne, różne komentarze, ale generalnie moja teza była taka i tak szkoła uczy, że przy sprzedaży mieszkanie powinno mieć maksymalnie neutralne kolory, biele, beże, lekki krem, natomiast nie takie na przykład szarości jak tu były, czy czerń, bo oczywiście to się może podobać, natomiast mimo wszystko większości osób bardziej podobają się neutralne kolory, a nawet jeżeli się nie podobają, to jest im łatwiej sobie siebie w takim wnętrzu wyobrazić i wyobrazić sobie, jak oni sami to wnętrze zmienią, więc zupełnie inaczej było, gdy tutaj się wchodziło i nagle była taka czarna ściana, która od razu rzucała się w oczy i pierwsze pewnie, co by sobie każdy myślał, będzie trzeba to zrywać, tą tapetę, to takie kłopotliwe, a zupełnie inaczej jak wchodzicie do białego pomieszczenia, które może się Wam nie podobać, bo jest za białe, za sterylne, ale myślicie, no dobra, no to tą ścianę się pomaluje, to jest zdecydowanie prostsze, tak, i łatwiej sobie po prostu wyobrazić położenie koloru na czymś jasnym, niż jeżeli wchodzimy i wnętrze mają takie, wnętrze mają takie dominujące kolory, stąd my się tutaj zdecydowaliśmy na takie małe odświeżenie już po naszej stronie. A i tutaj kawałek w drugą stronę, właśnie też akurat ta komoda, która też na części vlogów się pojawiała, właśnie ściana jest czysto, czysto biała. Mówię, jak przygotuję tutaj właśnie takiego vloga porównawczego, gdzie mam właśnie nagrany materiał, jak jeszcze były właśnie te stare ściany, szare z czernią, versus właśnie to, co jest teraz białe, to będziecie wtedy mogli ocenić, jak Wy to widzicie. Natomiast no faktycznie teorie takie, jeśli chodzi o sprzedaż nieruchomości, są, że te wnętrza właśnie powinny być w neutralnych kolorach, no i stąd u nas pojawiła się biel. Także niedługo będziemy tutaj bye bye mieszkanie <laughs> robili, to taki pierwszy, pierwszy krok. Natomiast z tym naszym odbiorem, jak tutaj już chyba w komentarzach ostatnio mówiłam, to jeszcze trochę czasu, tak my odbieramy mieszkanie pod koniec roku, natomiast to chcemy wystawić na sprzedaż już teraz. A co tam w międzyczasie będzie, to zobaczymy, tak? Czy będziemy mieli późniejszy termin wydania tego mieszkania, czy po prostu my coś wynajmiemy. Natomiast jeśli chodzi o sprzedaż nieruchomości, to też taka wskazówka, tak, nieruchomości najlepiej sprzedają się na wiosnę.
Statystycznie tak to wychodzi, tak? Lato to są później wakacje i nie myślimy o kupnie, tak? Później zaczyna się szkoła i jest znowu spadek, później jest taki chwil, chwilowy moment jeszcze na jesień, ale zaraz się zbliżają święta i znowu są święta, nowy rok i znów o tym nie myślimy, także podobno najlepszym momentem jest właśnie wiosna, ceny transakcyjne wtedy też idą w górę i my się właśnie chcemy wstrzelić w ten moment, stąd będziemy właśnie to mieszkanie sprzedawali już teraz, a my tam się jakoś ogarniemy w międzyczasie, zanim to nasze będzie gotowe do odbioru. Stąd się tutaj już zrobiło tak biało, czysto, podsprzedażowo. A słuchajcie, jakiś czas temu pojawiła się prośba, żebym pokazała pierścionki, które noszę, bo ja mam najczęściej ten sam zestaw pierścionków, chodzę w złocie ostatnio. Uwaga, wyostrzyło, wyostrzyło. Tutaj mam taki pierścionek złoto łączone ze srebrem właśnie. Bardzo cieniutki, prosty i tutaj noszę też na lewej ręce. Czekajcie, oj, coś mi nie chce ostrzyć. Trochę grubszy, taki z kamyczkami. I to są dwa, ja mam jeden układ pierścionków. Zakładam je zawsze tak samo, bo one też mi pasują akurat rozmiarami do e, grubości, grubości, szerokości palców, więc czekajcie, widać je? A może je zdejmę jeszcze? O, tak chyba będzie trochę lepiej, lepiej widać. Ten jest właśnie taki cieniutki. No czekajcie, coś nie chcę wyostrzyć dobrze. O, teraz powinno być widać złoto i ten górny fragment jest w kolorze srebra. Łączę je akurat taki jeden kamyk i teraz ten drugi zdjęłam z kadru, żeby nie łapał ostrości nie w tym punkcie. Drugi jest trochę szerszy, cały w kolorze, w kolorze złota. <laughs> Jak widzicie, lubię taką raczej klasyczną biżuterię i jeden, który mam na prawej ręce, zaraz go zdejmę. Trzeci jest taki trochę grubszy, bardziej obrączka, to jest prezent, który ja kiedyś dostałam i w prezencie do tego pierścionka później dostałam również kolczyki. Także tu jest taki, taki zestaw. W tych kolczykach też mnie często widujecie. One są właśnie od kompletu z tym pierścionkiem. To jest biżuteria, biżuteria sentymentalna. No. Co jeszcze miałam Wam powiedzieć, bo widzicie, nie było mnie tutaj chwilę, nie nagrywałam tych daily vlogów i teraz mam zaległości, czym się tutaj zawsze z Wami dzieliłam. W ogóle tutaj w tym pokoju też są zmiany. Za mną, tak jak stoję przy szafie, miałam wcześniej lustro, natomiast teraz są na ścianie trzy obrazy Gdańsk, Gdynia, Sopot, mapy, a lustro mam na przeciwległej ścianie. Ale nie o tym miałam mówić, to zobaczycie w tym dedykowanym właśnie vlogu, jeśli chodzi o to wnętrze i te zmiany, które się tutaj pojawiły. Będziecie mogli, mogli ocenić. Chciałam natomiast powiedzieć o brwiach, które w sumie też się pojawią w dedykowanym vlogu, ale zanim ten vlog się pojawi, to uhuhu, jeszcze trochę minie. E, makijaż permanentny. Jeżeli ktoś tutaj e, nie, nie bywał wcześniej, jesteście pierwszy raz, robiłam makijaż permanentny brwi.
I jestem po korekcie. Zdecydowałam się na korektę, dlatego że wspominałam tutaj przy tej prawej brwi ten górny kontur nie był wyraźny. Lewa była idealna, natomiast przy prawej nie do końca mi się to podobało. Co ważne, pamiętajcie, korekta nie jest żadnym błędem w sztuce, tak? To nie tak, że coś zostało źle wykonane, po prostu barwnik się nie zawsze dobrze, znaczy nie tyle dobrze, co nie zawsze równomiernie się przyjmuje, tak? I stąd właśnie są korekty, które też już są od razu wliczone w cenę zabiegu. Ja robiłam właśnie korektę na tej brwi i wątpliwości, które miałam, to czy właśnie jeżeli mam jedną brew do korekty, to czy będzie robiona jedna, czy będą robione obydwie. Okazuje się, że można zrobić i tak, i tak. Natomiast ja stwierdziłam, że jeżeli ta już była taka ładna, naturalna, a tutaj znowu położę taką ciemną, no to będę chodziła w dwóch różnych brwiach, będę się czuła co najmniej nieswojo. Więc stwierdziłam, że nie, to róbmy jednak dwie. To oczywiście nie ma też wpływu na tą, która była prawidłowo już wybarwiona, tak? Nie tak, że ona nagle będzie dwa razy ciemniejsza. Stwierdziłam, że położymy po prostu tutaj raz i jeszcze tak, żeby one równomiernie znowu schodziły, bo znowu jest ten etap nawilżania po korekcie, znowu zaczną się za chwilę złuszczać, już teraz jest piąty dzień, więc one powinny się już złuszczać dzisiaj, pewnie się to jutro czy tam pojutrze pojawi. Znowu będzie ten etap na panterkę niestety, więc ja stwierdziłam, że jak już to ma się dziać, to niech się po prostu dzieje na tych dwóch brwiach w miarę równolegle, tak? A nie tak, że jedna właśnie by była normalna, a druga taka uszkodzona, bo, bo to by jakoś tam powodowało mnie dyskomfort, tak, i, i nie pozwalało mi się czuć swobodnie na ulicy, a jak już się dzieje to na dwóch, to zawsze to trochę inaczej. Więc teraz znowu czekam na ten etap wyłuszczania, znów odczekamy, bo one zbledną, a później się barwnik utrwali, więc to jeszcze około trzech tygodni potrwa. Ja nagrywam właśnie vlog dedykowany temu zabiegowi, natomiast jest on nagrywany na przestrzeni dwóch miesięcy, więc chwilę to trwa. Ale jeśli chodzi o tą aktualizację właśnie tutaj, to tak jak widzicie, brwi są właśnie na nowo uzupełnione. Zabieg już trwał zdecydowanie krócej, bo on trwał raptem pół godziny tylko, tak, no bo już kształt był nadany, należało tylko po prostu uzupełnić w ramach tego konturu barwnik ponownie. Także tak w tym momencie wyglądam, no i czekam na ostateczny efekt. No a żeby wszystko było po staremu, są i kociambry, Michelina i Bunio. W ogóle poducha, zobaczcie z kotem, jaką wyciągnęłam, widzicie tam w tle. Robię właśnie porządki, znaczy nie robię ich teraz, ale tak jak wam opowiadałam, że przegrzebuję tutaj właśnie rzeczy, które są w tym domu, co zabieramy, co nie zabieramy i to jest taka stara poduszka, która nie będzie szła z nami na nowe mieszkanie, więc tak została wyjęta, żeby ją po prostu już dobić, ona jest podniszczona. Kiedyś mi się podobała, teraz mi się podoba trochę mniej, <laughs> natomiast dobra, jest wyjęta, więc są trzy koty na kanapie, chociaż tylko dwa prawdziwe. Michelina i Bunio i jest też Majcia. Majcia jest na drapaku dzisiaj. Kotuś. Maja?
Maju? O, jak oczy. Ja wiem, że podglądasz. Podglądasz i podsłuchujesz i tylko udajesz, nie? Bo nie mam nic i tak do jedzenia, więc po co się interesować, nie? Śpij sobie, czarnulka, dobra, nie przeszkadzam. A może Buniu wykaże więcej zainteresowania? Tak jakoś bardziej medialnie podejdzie do sprawy? Też nie wygląda na szczęśliwego kota. <laughs> Uszy podniesione. W ogóle zobaczcie, jaką Buniu ma szramę na nosku. Chyba wam tego nie pokazywałam, bo akurat dawno właśnie takich vlogasów nie nagrywałam, ale Buniu dostał po nosie od którejś z dziewczyn. No, kobiety go w tym domu biją i chodzi z taką szramką na nosku. No i co? I nasz precelek. Misia. Ona nawet nie słyszy, mam wrażenie. Zupełnie nie reaguje.
No dobra, słuchajcie, dzisiaj tak króciutko wracamy do vlogu, więc będę się tutaj pojawiała z powrotem z tymi daily vlogami, weekly vlogami i tym podobnymi bardziej regularnie. Przed chwilą dzwonił Paweł, że wraca dzisiaj szybciej do domu, więc muszę się ogarnąć z tym, co mam do zrobienia, bo później jak on przychodzi, to już mi ta praca tak średnio idzie. A jeszcze póki go przez chwilę nie ma, bo tak dzisiaj no cztery godziny mi uciął, słuchajcie, cztery godziny wcześniej. Dobrze, chociaż ostrzegł, że wraca. Wraca do domu, bo się nie czuje najlepiej, także będzie chory mężczyzna w domu, a wiecie, że chory mężczyzna w domu, męski głód i męska choroba to takie dwa ciężkie stany w tym domu. No, dobra, to się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym vlogu. I oczywiście bardzo dziękuję, że byliście przy okazji tego vloga. I widzimy się przy okazji kolejnego. Do zobaczenia.